O której dzisiaj byłeś w pracy?
dwadzieścia sześć.
Jesteś zjebany.
Wiem.
Hey you, can I learn your flavor? It's brand new. Now it's in the papers, all I seem to see. Must be something underneath. Take two. I'm still trying to figure out what makes you hard on the call. I guess it comes from your heart, 'cause when your head's right, you take your time. There's something about the love of things you like. Fire when the strobe hits. Bet you're looking for something new.
Zmywamy pozostałości innych mechaników.
<laughs> A tak na poważnie to był tak zakurzony, że aż żal było go nie przepłukać przed, przed wprowadzeniem na warsztat, nie?
Chodziło tylko o przepłukanie go.
No przepłukanie po prostu karoserii, żeby, żeby nie był taki zakurzony, żeby się lakier nie rysował. No, to go foliujemy i wprowadzamy. Eee, to co? Tam nie widać, ale właśnie jedna trójeczka dziewięćdziesiątka wyjechała. Eee, wjechała następna.
Wjechała.
Wjecha...
<laughs>
We, wepchnęliśmy ją.
Wjechała. Mocne słowo, kurwa.
Wjechała, nie? <laughs>
No, co my tu mamy?
Eee, mamy tutaj zajebisty silnik na bezpośrednim wtrysku N pięćdziesiąt trzy.
Tak.
Mm, klient nam przyprowadził z w sumie dosyć daleko to autko.
Tak, przyjechało w takim stanie do nas.
Gdzieś nas, gdzieś nas wyhaczył na YouTubie czy na Facebooku.
W takim stanie do nas przyjechało.
Yy, w takim stanie do nas przyjechało.
Aż ta gra to w...
Już było, że tak powiem, gdzieś coś tutaj sprawdzane. Yy, problemik jest taki, że silnik stoi.
I teraz tak. Stoi dęba. Stoi jak po pełnej wiagrze, nie? Po grubasie.
Yy, jaki ty masz pomysł, plan, koncepcję?
Yy, zdejmujemy pokrywę, sprawdzamy, czy chodzą wałki. Czy wałki się ruszają. No i spróbujemy ruszyć dołem. Zobaczymy. Coś trzyma.
Może coś trzyma, tylko pytanie co?
Coś go trzyma.
Znaczy ja obstawiam, że może się skończyć na wyjmowaniu silnika. Tylko pierw zobaczymy, co trzyma. Bo w sumie zrzuciłem pokrywkę, ale łańcuch tutaj był upięty, bo jeszcze podejrzewaliśmy, że może jest łańcuch, że tak powiem, yy, zerwany, rozrząd się posypał albo się przestawił, ale zobaczymy.
Co go trzyma, nie? Panowie o tak i dokręcili wtryski. <laughs>
No, ruchają się. To jest jeden z tych silników, których ja osobiście bym unikał przy zakupie
Problem.
Auta, dlatego że jest tutaj...
Bezpośredni wtrysk.
To się to, o, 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 o to się rozchodzi.
T, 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 właśnie T.
O właśnie o to się rozchodzi.
Tu najbardziej się o te rozchodzi. Chyba T, T tu. T, T.
No, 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 ale te, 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 te prowadzą do tego, tego, tego chujowego o tego. No to ktoś tam się pytał ostatnio właśnie, jakich silników unikać, to ja właśnie tego bym unikał.
Czego byśmy unikali? <laughs> Tego. No co, no.
Zaczynamy następną zabawę. Czyli są dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, że albo się upierdolił zawór, wpadł i blokuje go, albo drugi, że zatarł się.
Może się zatarł. Myślę, że...
Ja myślę, że co?
Myślę, że jest zatarty.
A ja obstawiam kurwa na zawór urwany.
T?
Mhm.
Na pewno nie ssący.
Zawór dlatego, że no to mu się zapaliła jakaś kontrolka od kurwa, ale nawet jak się zapaliła kontrolka, bo inaczej. Jak on, że niby, że wyjechał tym z warsztatu, no to on nie musiałby nie mieć smarowania przez jakiś kurwa czas. Gdyby nie miał przez jakiś czas smarowania, no to chyba by czujnik kurwa wypierdolił błąd y, ciśnienia oleju.
No podałoby mu, że nie ma ciśnienia oleju, nie?
A jak nie wyjebał błąd, że nie ma, że tak powiem, oleju, no to no nie wiem, tak mi się wydaje przynajmniej. Dlatego ja obstawiam, zakłady robimy hazardowe.
Robimy zakłady.
<laughs> Nie no, ja
Jeszcze może być opcja taka ujebanej korby, nie?
Bulletproof, on another level ahead of the crew. Select never settles, it only gets better the more you see. Powerful and free, confidence is key. So watch me figure it out. It's all.